Wstyd dla państwa polityków i dla prawników, że musimy się spotykać tutaj, żeby bronić naszych wolności. Dziękuję.
Dziękuję. Pan Grzegorz.
Ja osobiście wnoszę o odrzucenie w całości projektu 1846 i zaniechanie tworzenia patologii prawnej. W związku z artykułem pierwszym projektu, który mówi o tym, że pracodawca ma prawo sprawdzać u swoich pracowników, czy są poddani testowi, zaszczepieniu, czy przebyli chorobę i ma być to finansowane z budżetu państwa, około 1 milion złotych, tak?
Jest to niepotrzebne obciążanie budżetu i liczba testów ma być ograniczona. W związku z tym, że jeśli osoba nie będzie chciała się zaszczepić, będzie poddawała się testom, a jeśli zabraknie testów, nie będzie mogła wykonywać swojej pracy. Prowadzi to do skrajnego ubóstwa, ponieważ osoba, która nie chce poddać się eksperymentowi medycznemu, nie może chodzić do pracy, no zostaje bez środków do życia.
Dużym zagrożeniem jest też żądanie pracodawcy przedstawiania takich informacji poufnych, ponieważ większość pracodawców, którzy świadczą jakieś usługi dla osób, które przychodzą do nich, na przykład, nie wiem, pani w kiosku gdzieś sprzedaje jakieś rzeczy, ona żąda naszych danych wrażliwych i w jaki sposób ona ma je przetwarzać. Nie ma takiej możliwości. Dużym, kontrowersyjnym takim artykułem jest tutaj, że pracodawca może przenieść osobę na inne stanowisko, zmienić jej pracę, zmienić jej czas, a nawet wynagrodzenie, w związku z tym, że nie pokazała testu bądź certyfikatu zaszczepienia, czy też przebytej choroby. Jest to napisanie, że nie stanowi to naruszenia zasad równego traktowania, wcale nie wyłącza tego, bo jeśli definicja jest spełniona, to pracownik będzie mógł dochodzić na podstawie artykułu 18 3d Kodeksu Pracy odszkodowania i nie wyłączy tutaj żadne dopisanie, że nie jest to nierównym traktowaniem.
Już minął czas, także proszę o ostatnie zdania. Bardzo proszę.
Podsumować to, że wstyd dla państwa polityków i dla prawników, że musimy się spotykać tutaj, żeby bronić naszych wolności. Dziękuję.
Dziękuję. Pan Grzegorz, proszę o zabranie głosu pana Grzegorza Jerzego Gotka. Przygotowuje się.
Przyznam, że się troszkę stresowałam. Chciałam dużo informacji przekazać, bo tych informacji jest naprawdę dużo. Naprawdę dużo znaczących informacji, które chciałabym móc powiedzieć spokojnie, nie na szybko, nie dużym pędem, ale no niestety, tak jak widzieliście, komisja pozwoliła tylko na 2 minuty szybkiego takiego podsumowania. Chciałam też złożyć ukłon dla ludzi, którzy pojechali pod ten Sejm i dzisiaj są pod nim i walczą i są tam dla nas. Nie, może spróbuję opowiedzieć, przedstawić, jak ja to widzę tutaj w tym takim czasie moim już, tak?
Wniosłam o odrzucenie w całości tego projektu, bo jest to patologia prawna, która tworzy niebezpieczne, niebezpieczne takie układy, związki, gdzie pracodawca będzie mógł nadużywać swojego prawa. Gdzieś no, sytuacje takie bardzo, bardzo niebezpieczne i groźne. Pracodawca jest z definicji osobą, stroną silniejszą w tym naszym układzie pracownika-pracodawca. I mamy zawsze, nawet jak idziemy do sądu, to sąd poczytuje nas jako stronę słabszą i gdzieś tam nas wspomaga, gdzieś tam, przepraszam, ściszę tylko. I sąd nas traktuje jako stronę słabszą, gdzieś tam nam pomaga. Pracodawca nie powinien mieć wglądu do takich danych wrażliwych. Jest to nasza prywatna informacja taka między nami, między mną, między lekarzem i osobą, którą chcę przekazać tę informację. Tylko i wyłącznie. Nie ma czegoś takiego, że powinien być obowiązek, bo ja też nie tłumaczę się z moich chorób jakichś tam, które posiadam od urodzenia, czy jakichś rzeczy, nie muszę się z tego tłumaczyć. Pracodawca, mamy stosunek prawny, czyli ja przychodzę, wykonuję jakąś pracę, on mi za nią płaci. Nie powinno nas interesować, czy pracodawca posiada certyfikat, czy pracodawca się szczepił, czy pracodawca przebył jakieś choroby. No nie powinno nas to interesować. Jest to logiczne, nie wnikamy w takie prywatne, wrażliwe strefy życia. Ten projekt, tutaj widzę w artykule pierwszym jest informacja, że w okresie obowiązywania stanu zagrożenia epidemiologicznego, czyli stan obowiązywania stanu bądź stanu epidemii, mamy stan zagrożenia. Stan zagrożenia mamy praktycznie co roku na okres jesienno-zimowy, dlatego że grypa też była poczytywana jako stan epidemii w tych okresach, bo ona wybuchała nagle, rozprzestrzeniała się i później wygasała i to był stan epidemii. Tak jest napisane, opisane w definicji i ona wyczerpuje tą definicję, czyli możemy liczyć się z tym, że jeśli ta ustawa wejdzie, to co roku na okres jesienno-zimowy będziemy mieć obostrzenia, które będą uzależnione od tego, czy mamy wykonany test, czy mamy szczepienie aktualne, bo bodajże będą szczepienia przypominające każda kolejna dawka, czyli niby nieobowiązkowy, jednak zmuszające nas do tego, bo jeśli chcemy iść gdziekolwiek do sklepu, do pracy, gdziekolwiek chcemy się poruszyć, to musimy posiadać albo test 48 godzin wcześniej zrobiony z szczepieniem, bądź musimy mieć zaświadczenie o przebytej chorobie. Przyznam szczerze, że jest to no niedopuszczalne, tak? Zwłaszcza że minister określi liczbę testów możliwych do wykonania w jednostce czasu, czyli on określi na przykład, nie wiem, w jednym miesiącu mamy 100 testów i kto się zdąży przebadać, to się zdąży, kto nie, to ma pecha, pewnie trzeba będzie opłacać to, albo pracodawca będzie to opłacał, albo będzie musiała dana osoba sama sobie opłacać ten test. Dodam tylko, że jeśli te testy faktycznie wejdą i osoby, które nie chcą się zaszczepić, bo się obawiają eksperymentu medycznego, bo to jest preparat nadal medyczny, który nie jest przebadany, będą produkować też te odpady, te testy. One też będą musiały zostać utylizowane w odpowiedni sposób. To też będzie obciążało budżet państwa. No jest to w ogóle nieprzemyślane. W artykule drugim możemy tutaj przeczytać, że zagrożenie epidemiologiczne albo stan epidemii Pracodawca może żądać od pracownika lub osoby pozostającej w stosunku cywilnoprawnym podania informacji odnośnie testu, zaszczepienia bądź przebytej choroby. Chodzi mi o osobę pozostającą w stosunku cywilnoprawnym, nie tylko pracownik, ale osoba, która w jakimś stopniu współpracuje z tym pracodawcą, będzie musiała mu przedstawiać pewne rzeczy medyczne, żeby prowadzić z nim dalej jakoś tam kupować od niego, sprzedawać czy cokolwiek. No jest to niedopuszczalne, zwłaszcza że tak jak mówię, no podałam przykład tej pani z kiosku, takiej tak zwanej pani z kiosku, gdzie ja idę do niej zakupić, nie wiem, gumę, bilet, cokolwiek, tak? A ona żąda ode mnie przekazania jej tak istotnych danych, w jaki sposób ona ma je zachować w poufności, jak ona ma je przetwarzać i na jakiej podstawie ma ona je żądać i jest upoważniona do tego, żeby sprawdzać, czy te rzeczy są faktycznie takie, jak powinny być. No niedopuszczalna rzecz i będzie prowadziło to do tego, że osoby niezaszczepione, którym się skończy test 48-godzinny, nie będą w stanie robić zakupów, nie będą w stanie pracować, nie będą w stanie nigdzie wyjść. Dodatkowo jest tutaj informacja, artykuł 5. W celu weryfikacji, czy dana osoba posiada test, zakończyła izolację, szczepienie, bądź posiada przebytą chorobę, te dane będą zawierane w tym zaświadczeniu, zaraz Wam przeczytam, zawarte w cyfrowym zaświadczeniu, to jest nowa forma, razem ze zdjęciem, które <laughs> zdjęcie mają robić tak na boku, można powiedzieć, że medycy, którzy, czyli idziesz do lekarza, lekarz gdzieś tam wystawia Ci ten certyfikat i ma obowiązek wprowadzić Twoje zdjęcie do systemu, tak, żeby to zaświadczenie cyfrowe miało Twoje zdjęcie, żebyś mogła się posługiwać nim, jeśli ktoś zażąda, tak? Czyli to kolejna dana wrażliwa, czyli to jest wizerunek. Znowu gdzieś tam zostaje upubliczniona, bo będzie trzeba pokazywać na każdym kroku ten certyfikat cyfrowy, te zaświadczenie. Dodatkowo trzeba będzie posiadać ten cyfrowe zaświadczenie, żeby można było w celu ułatwienia przemieszczania się w tych okresach, gdzie będzie możliwość pandemii, bądź będzie ogłoszona pandemia, czyli jak wiemy okres jesienno-zimowy, będzie dzięki certyfikatowi będzie ułatwienie przemieszczania się, czyli to już nam mówi o tym, że rząd planuje pewnie jakimiś kolejnymi ustawami, kolejnymi przepisami, rozporządzeniami wprowadzić zakaz przemieszczania się dla osób, które nie będą posiadać, może nie wiem, czy się odniosą do testów 48-godzinnych, ale na pewno do osób, które nie są zaszczepione, nie posiadają certyfikatu cyfrowego, tak? Czyli będą ograniczać naszą możliwość poruszania się. Już nie tylko pracę, już nie tylko normalne życie, ale będą już nas zamykać w domu i będą oczekiwać albo podporządkowania się, Albo nie masz życia. Chciałam się odnieść jeszcze właśnie do tego kierownika podmiotu wykonującego działalność leczniczą, który może żądać, nałożyć obowiązkowe szczepienia osobom pozostającym w stosunku cywilnoprawnym i pracownikom, czyli wszystkie firmy, wszystkie osoby, które gdzieś współpracują z jakimiś jednostkami medycznymi, leczniczymi, będą obowiązane przez kierownika, mogą być obowiązane do zaszczepienia się. Do zaszczepienia się. Wyobrażacie sobie? Tak samo pracownicy. Jest nałożony już obowiązek, nie przymus, obowiązek, ale jeśli nie wykonasz, nie pracujesz, do widzenia. Czyli jeśli coś posiada znamiona przymusu, jest to przymus. Mimo że nazywamy to, nie wiem, dobrowolne, obowiązkowe, jeśli posiada znamiona przymusu, jest przymusem, bo jeśli jedna osoba, która posiada szczepienie, może robić pewne rzeczy, druga osoba, która nie posiada szczepienia, nie może robić pewnych rzeczy, segregujemy ludzi, nie możemy mówić, że coś nam wyłącza, bo mówimy, że tak nie jest. To jest tak samo jak w tym przypadku, że pracodawca może zmienić wynagrodzenie, przesunąć nas na inne stanowisko i jest opisane w artykule, że nie, to nie jest naruszenie zasad równego traktowania. Jest to naruszenie zasad równego traktowania. Nie będziemy tutaj się spierać. No, chciałam powiedzieć, że tak pokrótce, tak na pierwszy rzut gdzieś tam usiadłam po prostu i wypisałam artykuły, które zostały naruszone. Nie wiem, artykuł 138 Kodeksu Wykroczeń. Kto zajmując się zawodowo świadczeniem usług odmawia świadczeń, do których jest obowiązany, podlega karze, czyli odnosi się to do pracodawcy bądź podmiotów, które wykonują tam jakieś działania, sprzedają różne rzeczy. Jeśli taka osoba odmówi osobie, która nie pokaże tego testu, nie zaświadczenia bądź przebytej choroby, odmówi sprzedaży, wykonania jakiejś usługi, będzie podlegać już nawet samym kodeksem wykroczeń, będzie podlegać pod ukaranie. Artykuł 18 3d, o którym mówiłam, to dotyczy się właśnie tego nierównego traktowania pracowników. I nawet jeśli w ustawie będziemy mieć napisane, że to nie stanowi nierównego traktowania, stanowi, bo wyczerpuje definicję, ma znamiona nierównego traktowania i skutek tego jest nierówne traktowanie, czyli jeden pracownik coś dostaje, drugi zostaje na niższym stanowisku, niższe wynagrodzenie tylko dlatego, że nie posiada zaszczepienia bądź testu. Tak więc jest to nierówne traktowanie, jest to segregowanie i nazywanie tego inaczej jest kpiną. Jest naruszany artykuł 9 RODO, który chroni nasze dane wrażliwe, medyczne, wizerunek, różne dane odnoszące się takich bardzo bliskich, prywatnych sfer. No tutaj ja <laughs> na podstawie całego tego projektu, tej ustawy 1846 jest notorycznie łamane to prawo. Notorycznie można powiedzieć, że RODO nie ma tutaj w ogóle żadnego zastosowania, jakby nie istniało. W tym przypadku jakby nie istniało, nie wiem jak to planują rozwiązać, ale no tutaj <laughs> złamali wszelkie możliwe prawa i naruszyli nasze dobro takie Niematerialne. Między innymi jeszcze są artykuły z Konstytucji, która to ustawa jest naszą podstawową ustawą, daje nam prawa i żeby zmienić jakiekolwiek treści i jej treść, to no, trzeba naprawdę zbudować odpowiednie przepisy. Te przepisy to są, ja to nazywam patologią prawną, bo to nie ma się w ogóle w żadnym stopniu do prawa, które powinno być stanowione i które jest respektowane i logiczne. To jest po prostu wrzucona sieczka jakaś, nie wiem do czego to ma doprowadzić, posiada błędy, nie tylko ortograficzne, luki prawne, no jest to bubel prawny. Między innymi artykuł 47 Konstytucji jest łamany. Każdy ma prawo do ochrony prawnej życia prywatnego, rodzinnego, czci, dobra imienia oraz do decydowania o swoim życiu osobistym. Artykuł 32. Wszyscy są wobec prawa równi. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym, gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. Z jakiejkolwiek przyczyny. Artykuł 39. Nie może być poddany eksperymentom naukowym.